Czy ktoś mnie słyszy? Potrzebuję pomocy. Jestem tu całkiem sama. Ktoś mnie słyszy? Potrzebuję pomocy. Jestem tu całkiem sama. Ktoś mnie słyszy? A, nie śpisz. Jak głowa? W porządku? E, po tych schodach powinno się chodzić. Taka mała rada.
Awaria systemu bezpieczeństwa.
Zignoruj to. Dobra, nazywam się Ray. Jesteśmy wsparciem dowódcy. Albo bylibyśmy, gdybyśmy mieli dowódcę. A wniosek z tych ćwiczeń jest jasny, sami nie damy sobie rady z burzą. Słucham? To nie ćwiczenia? E, ta, no to wyjaśnia, skąd te potwory. Zabawny fakt, nasza misja miała zapobiec nadejściu burzy, czyli pora na plan B. Plan B. Jakieś pomysły? Cokolwiek? A?
Wezwanie awaryjne. Wezwanie awaryjne.
O, i to chyba będzie nasz plan B.
Tu Ramirez! Proszę o wsparcie!
Słyszę głośno i wyraźnie.
Ocaleńcy w niebezpieczeństwie! Nadciąga burza!
Momencik.
Tylko bez takich!
Przejdźmy do rzeczy. Co ty na to, by zająć się walką z siłami zła? Bo my tu naprawdę potrzebujemy dowódcy i ty się moim zdaniem nadasz. Nie słuchaj go, poradzisz sobie śpiewająco. Łączę z naszym nowym dowódcą. Ekipa na pozycję. Lok, użyj przełącznika. Na twój znak, dowódco. Dobra, dowódco, zaprowadź tych ocaleńców w bezpieczne miejsce.
Słychać mnie tam? Musicie się pospieszyć!
Zrozumiano. Aktywuję systemy uzbrojenia i budowy. Gotowe!
No, wracamy do akcji. Mam tu na wprost grupę pustaków. A jak z naszą siłą ognia?
Sama zobacz.
Prowadź, dowódco.
Tak to się robi, dowódco! Gdy coś blokuje ci przejście, spróbuj to zniszczyć. Użyj topora, aby zniszczyć wagonik kopalniany. Brawo! Ramirez, co u ciebie? Jak sytuacja?
Do tej pory jakoś broniłam fortu, ale nigdzie nie można długo wytrzymać.
Cóż, postaramy się pomóc. Rany, Ramirez, tu zawsze jest tak paskudnie?
Nie, czasami bywa gorzej.
Musimy sobie zorganizować drogę wyjścia z tej jaskini. Włącz tryb budowy i wybierz schody. Fachowa robota. Przyda ci się większa spluwa. I to znacznie większa. Możemy ci z tym pomóc. Potrzebujemy trochę materiałów. Spróbuj rozwalić parę drzew i samochodów. Z drzew uzyskasz drewno do budowy i powrozy do tworzenia przedmiotów. Dobry wybór. Auta to świetne źródło metalu, mechanicznych części oraz śrubek i nitów. Dobra, to wszystko, czego potrzebujemy do stworzenia broni. Otwórz ekwipunek, kliknij ikonę broni palnej, wybierz broń i stwórz ją.
Ramirez, zgłoś się! Wróg się zbliża!
Położenie fortu zaznaczyłam ci na mapie. Ruszajmy na ratunek tym ocaleńcom.
Ramirez! Szybko! Ramirez!
Pozbądźmy się tych pustaków.
Myśleliśmy, że już po tobie.
Nadal jestem najlepsza. Jaki mamy status?
Jeśli wkrótce się stąd nie wydostaniemy, to będzie po nas.
Pracujemy nad tym.
Spokojna głowa, pomożemy. Rozstawmy teraz parę pułapek. Aby uniemożliwić pustakom dostanie się do środka, umieść pod drzwiami pułapki. Dzięki tym pułapkom zyskamy trochę czasu. Zobaczmy, co tam u ocaleńców.
Ramirez!
Trzymaj się. Zajmiemy się tym.
A Ramirez? Mam tu jakieś dziwne odczyty. Wiesz może, co jest za tą ścianą?
Niestety, nie udało nam się tam dostać.
Załatwię to. Prze- Świetnie.
Ożeż ty! I to tu przez cały czas było? To jakiś pocisk albo rakieta.
Raczej jakaś rakieta. Zaraz, chwila! To jest rakieta z tych super tip-top! Z satelitą na pokładzie! Dzięki satelicie będziemy mogli przeprowadzić Ramirez i ocaleńców do bazy głównej.
Czyli trzeba ją odpalić.
To raczej przeciwieństwo startu. Hmm, dziwne. Rakieta została przerobiona. Teraz jest napędzana bluglutem. No dobra, to poszukajmy bluglutu. Sprawdź pomieszczenia obok rakiety. Powinno tam być trochę bluglutu. Wystarczy. Dodaj bluglut do rakiety. Świetnie, a teraz szybko na zewnątrz, bo spalą cię płomienie z rakiety. Musimy bronić rakiety aż do startu.
Nadciąga kolejna fala! Potrzebuję wsparcia!
Nie ryzykuj, Leny! Jestem w drodze!
Co to do diabła jest?
Wynocha mi stąd!
Chyba wytrzyma!
Wycofać się! Odwrót! Leny!
Zbliżają się kolejni wrogowie. Musisz bronić ocaleńców.
W pojedynkę nie dam rady! Dowódca potrzebuje wsparcia!
Pracujemy nad tym. Trzymaj się tam. Broń portu. Dobra, nalot będzie gotowy za dziesięć sekund.
To mi się podoba!
Dowódco, wsparcie z powietrza gotowe. Można wzywać.
O To dowódca! Ha, ostro!
dziesięć sekund do startu! Przygotujcie się, Ramirez. Gdy tylko satelita zacznie nadawać, sprowadzamy was. Fenomenalna robota. Start był udany i oto mamy swojego własnego satelitę. Zobaczmy, na pewno nie jest tak źle. O, ojej, e, fatalnie, nie miałam racji. O. No to super, oni są też w kosmosie, ale tym zajmiemy się później.